<clears throat> Księga Rodzaju, rozdział 21. Narodziny Izaaka. Wreszcie Pan okazał Sarze łaskawość, jak to obiecał, i uczynił jej to, co zapowiedział. Sara stała się brzemienną i urodziła sędziwemu Abrahamowi syna w tym właśnie czasie, jaki Bóg wyznaczył. Abraham dał swemu synowi, który mu się urodził i którego mu Sara zrodziła, imię Izaak. Abraham obrzezał Izaaka, gdy ten miał 8 dni, tak jak to Bóg mu przykazał. Abraham miał 100 lat, gdy mu się urodził syn jego, Izaak. Sara mówiła: powód do śmiechu dał mi Bóg. Każdy, kto się o tym dowie, śmiać się będzie z mej przyczyny. I dodawała: któż by się ośmielił rzec Abrahamowi, Sara będzie karmiła dzieci piersią. A jednak urodziłam syna mimo podeszłego wieku mego męża. Dziecko podrosło i zostało odłączone od piersi. Abraham wyprawił wielką ucztę w tym dniu, w którym Izaak został odłączony od piersi. Sara, widząc, że syn Egipcjanki Hagar, którego ta urodziła Abrahamowi, naśmiewa się z Izaaka, rzekła do Abrahama: wypędź tę niewolnicę wraz z jej synem, bo syn tej niewolnicy nie będzie współdziedzicem z synem moim Izaakiem. To powiedzenie Abraham uznał za bardzo złe, ze względu na swego syna. A wtedy Bóg rzekł do Abrahama: niechaj ci się nie wydaje złe to, co Sara powiedziała o tym chłopcu i o twojej niewolnicy. Posłuchaj jej, gdyż tylko od Izaaka będzie nazwane twoje potomstwo. Z syna zaś tej niewolnicy uczynię również wielki naród, bo jest on twoim potomkiem. Nazajutrz rano wziął Abraham chleb oraz bukłak z wodą i dał Hagar, wkładając jej na barki, i wydalił ją wraz z dzieckiem. Ona zaś poszła i błąkała się po pustyni Berszeby. A gdy zabrakło wody w bukłaku, ułożyła dziecko pod jednym krzewem, po czym odeszła i usiadła opodal tak daleko, jak łuk doniesie, mówiąc: nie będę patrzyła na śmierć dziecka. I tak siedząc opodal, <clears throat> zaczęła głośno płakać. Ale Bóg usłyszał jęk chłopca i anioł Boży zawołał na Hagar z nieba: cóż ci to, Hagar? Nie lękaj się, bo usłyszał Bóg jęk chłopca tam leżącego. Wstań, podnieś chłopca i weź go za rękę, bo uczynię z niego wielki naród.
Po czym Bóg otworzył jej oczy i ujrzała studnię z wodą. A ona poszła, napełniła bukłak wodą i dała chłopcu pić. Bóg otaczał chłopca opieką, gdy dorósł. Mieszkał on na pustyni i stał się łucznikiem. Mieszkał stale na pustyni Paran. Matka zaś jego sprowadziła mu żonę z ziemi egipskiej. Przymierze z Abimelekiem. W owym czasie Abimelek z dowódcą swego wojska Pikolem tak powiedział do Abrahama: Bóg pomaga ci we wszystkim, co czynisz. Złóż mi więc teraz tu, na tym miejscu, przysięgę na Boga, że ani wobec mnie, ani wobec mego potomstwa bliższego i dalszego nie dopuścisz się zdrady, że jak ja obeszłem się z tobą łaskawie, tak też i ty będziesz postępował względem mnie i tej ziemi, w której jesteś gościem. Abraham rzekł: Przysięgam. Równocześnie Abraham zrobił Abimelekowi wymówkę z powodu studni z wodą, zabranej mu przemocą przez ludzi Abimeleka. Abimelek odpowiedział: Nie wiem, kto to uczynił, boś ty mi nie dał o tym znać. Dopiero teraz dowiaduję się o tym. A potem Abraham dał Abimelekowi owce i woły, i tak obaj zawarli przymierze. Abraham wydzielił nadto z trzody 7 jagniąt. Abimelek zapytał Abrahama: Co znaczy tych 7 jagniąt, które oddzieliłeś osobno? Odpowiedział Abraham: Tych 7 jagniąt przyjmiesz ode mnie, żebym mógł mieć dowód, że to ja wykopałem ową studnię. Dlatego nazwano tę miejscowość Beerszeba, że tam obaj złożyli przysięgę. Po zawarciu przymierza w Beerszebie Abimelek i dowódca jego wojska Pikol udali się w powrotną drogę do kraju Filistynów. Abraham zaś zasadził w Beerszebie drzewo tamaryszkowe. Tam też wzywał imienia Pana, Boga wiekuistego. I tak przebywał Abraham przez długi czas w kraju Filistynów. Teraz komentarz. Obietnica Boża dotycząca potomstwa spełnia się. Bóg życia nawiedza Sarę i daje jej, bezpłodnej kobiecie, i jej staremu mężowi syna Izaaka, który zgodnie z wymogiem przymierza zostaje obrzezany 8 dnia po narodzeniu. Następnie zostaje wyjaśnione znaczenie imienia Izaak, nadanego dziecku. Współbrzmi ono z hebrajskim słowem Sachoku, które oznacza śmiech, radość, taniec. Odpowiedzią na sceptyczny śmiech Sary i Abrahama jest śmiech Jahwe, czyli Izaak, znak uśmiechu Pana, który spełnił swoją obietnicę. Całą tę scenę przepełnia krzyk radości, wesołość, nastrój święta, które następowało w rodzinie i plemieniu, gdy przychodził na świat potomek przywódcy klanu. Fragmentem tym kończy się długi etap i przymierza, i bezpłodności. Nie jest to jednak ostateczny kres. Historia wiary ma jeszcze kolejne trudne i niejasne etapy. Izaak rośnie, a gdy kończy się czas karmienia piersią, co na Bliskim Wschodzie następuje późno, zwykle około trzeciego roku życia dziecka, zostaje urządzone wielkie święto. Należy pamiętać o wysokiej umieralności wśród dzieci w tamtych czasach. Wówczas na scenę wkroczy inny syn Abrahama, Izmael, którego urodziła mu niewolnica Sary, Egipcjanka Hagar. W opowiadaniu, które będziemy za chwilę czytać, jest wiele elementów znanych już z rozdziału 16 Księgi Rodzaju. Możliwe, że chodzi o kolejną redakcję tych samych wydarzeń w duchu innej tradycji, aczkolwiek różnice między nimi są zasadnicze. W opowiadaniu tym, które przypomina treścią rozdział 16, Izmael wyszydza Izaaka. Jak Sara Hagar. Rezultat jest jednak ten sam. Sara domaga się wydalenia Hagar i jej syna. Żądanie to sprawia Abrahamowi ból. Bóg pociesza go, zapewniając, że Izmael mieć będzie pomyślną przyszłość. Jednak spadkobiercą obietnicy jest tylko syn Sary, mimo że jest młodszy. Opowiadanie staje się coraz bardziej emocjonujące. Po pustyni błąka się kobieta ze swoim synem, który jest przedstawiony prawie jako dziecko, choć z treści wynika, że to raczej młodzieniec. W rozdziale 17 miał już 13 lat. Zrozpaczona Hagar pozostawia swe dziecko pod krzewem i oddala się, aby nie patrzeć na jego śmierć. Bóg jednak słucha głosu słabych i cierpiących i z wielką łagodnością wkracza do akcji. Zachęca kobietę, aby się nie lękała. Wyrażenie charakterystyczne dla Bożej interwencji zbawczej. Wzięła chłopca za rękę i poszła znaleźć studnię na pustyni. Napięcie znika, chłopiec wraz z matką zostają uratowani.
Dla obojga rozpoczyna się prawdziwe życie nomadów. Izmael żyje na pustyni południowej, która sięga aż po półwysep Synaj. Nabiera sił i staje się wojownikiem. W ręku ma łuk, z którym poluje i którym się broni. Jeszcze raz jest przedstawiony jako przodek mieszkańców pustyni. Jego małżeństwo z Egipcjanką, rodaczką jego matki, wskazuje na to, że wchodzi on na drogę odrębną od tej, którą iść będzie Izrael. Na marginesie tego opowiadania, napisanego z wielkim psychologicznym wyczuciem, dodajmy jeszcze jedną uwagę, a mianowicie, że potwierdziło ono w pełni znaczenie imienia Izmael, czyli Bóg wysłuchuje. Na scenę wraca teraz Abimelek, król Gerary, którego spotkaliśmy w rozdziale 20. Prawo używania studni było dla ludności koczowniczej i jej stad sprawą życia i śmierci. Łatwo więc dochodziło między pasterzami do napięć z tego powodu. Nasz tekst jest zapisem konfliktu pomiędzy sługami Abrahama i króla Abimeleka. Rodzi się konieczność rozstrzygnięcia tej kwestii na drodze porozumienia, które zostaje uroczyście zawarte. Znakiem osiągniętego porozumienia jest 7 owiec, swego rodzaju symboliczna zapłata, która nadaje Abrahamowi prawo do używania studni. Abimelek przyjmuje dar, który składa się jeszcze z dodatkowych wołów i owiec. Potem jest uroczysta przysięga i król wycofuje się razem z dowódcą swych wojsk na własne terytorium, zwane rejonem Filistynów. Liczba 7 i słowo przysięga ukazują, jaki jest ostateczny sens opowiadania. Należy ponadto zwrócić uwagę na fakt, że Abraham sadzi drzewo w pobliżu studni i wzywa imienia Pana, przedwiecznego Boga, czyli spełnia akt kultu. Chodzi o wyjaśnienie genezy znanego miejsca postoju karawan, w którym mieściło się sanktuarium drogie Izraelowi i jego historii. Była to Beer-Szeba, dziś ważne miasto w Izraelu. Nazwa zawiera hebrajskie słowo Beer, studnia, oraz Szeba, które może być odbiciem zarówno słowa siedem, jak i przysięga. Nazwa sanktuarium mogła być tłumaczona jako studnia siedmiu owiec lub też studnia przysięgi pomiędzy Abrahamem i Abimelekiem. Na zakończenie chcemy zwrócić uwagę czytelnika na to, że epizod ze studnią Berszeby powróci w rozdziale 26. Tam jednak bohaterem opowiadania, oprócz króla Abimeleka, będzie syn Abrahama Izaak. Być może chodzi o inne opowiadanie o tym samym wydarzeniu.
I dodatkowe objaśnienia. Odstawienie od piersi. Na wschodzie czas karmienia piersią był dość długi. Mógł się przedłużyć nawet do 2 lub 3 lat. Przy końcu tego okresu ojciec urządzał wielkie i uroczyste przyjęcie. Odstawienie od piersi, biorąc pod uwagę wysoką śmiertelność dzieci, było chwilą wielkiej radości dla rodziny i całego klanu. Z tego powodu w czasie uroczystości składano ofiarę dziękczynną dla bóstwa, które ochraniało rodzinę, pozwalając jej na posiadanie zdrowego dziecka. Narodzenie Izaaka. Z narodzinami Izaaka wypełnia się ostatecznie obietnica Pana Boga oraz powraca jeszcze raz temat śmiechu. Izaak i Izmael. Rozdział 21 Księgi Rodzaju przeciwstawia sobie dwóch synów Abrahama, którego wybór uprzywilejowuje Izaaka. Myśl tę odnajdujemy u świętego Pawła. Przecież napisane jest, że Abraham miał dwóch synów, lecz ten z niewolnicy urodził się tylko według ciała, ten zaś z wolnej, na skutek obietnicy. Uzupełnia ten przykład przeciwstawienie sobie Sary i Hagar, które apostoł swobodnie interpretuje jako symbol dwóch przymierzy, tego z Synaju i nowego przymierza w Chrystusie. Izmael odgrywa w tradycji muzułmańskiej bardzo ważną rolę jako przodek plemion arabskich. W literaturze późniejszej od Koranu wypędzenie Hagar i Izmaela jest uważane za wydarzenie opatrznościowe, będące wolą Pana Boga. Istnieje tradycja. Hagar i Izmael są posłani na pustynię arabską i przybywają do Mekki, gdzie się osiedlają. Następnie Abraham, tęskniąc za synem, często go odwiedza, a w czasie ostatniej swej wizyty wspólnie z Izmaelem budują Kaba, centralne miejsce kultu jedynego Boga Allaha. W Koranie, w opowiadaniu o złożeniu ofiary syna, bohaterem jest nie Izaak, lecz Izmael. To jemu Abraham oznajmia decyzję Pana Boga, a Izmael podporządkowuje się jej całkowicie jako doskonały muslim, po arabsku poddany. Słowo to oznacza wierzącego muzułmanina. Od niego właśnie pochodzi nazwa muzułmanin. Problem dziedzictwa.
Był on jednym z zagadnień szeroko omawianych w prawodawstwie starożytnego Wschodu, co stanowi o jego ważności w życiu społecznym. Zwykle synowie niewolnic byli wyłączeni z dziedzictwa. Jednak mogli dziedziczyć w przypadku braku męskich potomków zrodzonych przez żonę. Berszeba, po hebrajsku ber znaczy studnia. Druga część nazwy tłumaczona w tekście biblijnym odnosi się do słowa szeba, siedem, co znajduje wyjaśnienie w wierszu 30. Tych 7 jagniąt przyjmiesz ode mnie, żebym mógł mieć dowód, że to ja wykopałem ową studnię. Jak i w relacji z czasownikiem niżba, przysięgać, jak wskazuje wiersz 31. Dlatego nazwano tę miejscowość Berszeba, że tam obaj złożyli przysięgę. Aharoni, archeolog izraelski, który nadzorował prace wykopaliskowe w Tel Saba lub Tel Berszeba, położonym o 5 km na zachód od dzisiejszego Berszeba, odkrył miasto, którego najstarsze warstwy datuje się na IX wiek przed Chrystusem. Na zewnątrz miasta znaleziono studnię. Profesor Aharoni proponuje, by ją utożsamić ze studnią wspomnianą w Księdze Rodzaju w rozdziale 21, wersecie 30. Inni naukowcy są jednak sceptyczni wobec tej sugestii i utrzymują, że wspomniana studnia powstała dużo później aniżeli studnia Abrahama.